Dobra, siema widzowie. Ogólnie dzisiaj będziemy szukali bazy specjalna 150 subów. Tutaj chyba raczej nie, no bo tutaj balkony są, a w sumie choć nie, tu nie.
Ej, Na kod?
Jakiś śmietnik.
Tu jakiś na kod?
To jest na klucz.
Ale tu jest jakiś kod.
Co jest? Ty co? Nie. Idziemy szybko. Bo jeszcze ktoś zadzwoni na kolegów. Idziemy.
A psiarnie zadzwoni.
Ogólnie wiedziałem, że tutaj coś jest.
No.
Ej, może tam, o, to już jest to.
Ej, no.
Ej, to jest jakiś nowoczesny śmietnik.
No bo to jest na kod.
Na kod. Żeby takie wszędzie były. No to by było fajnie, jakby takie wszędzie były.
Jak? To ja jestem z kanału Wariaty 500.
No, tu jest kolega z wariatów 500.
Witam.
No.
O, tutaj.
Subskrybujcie.
No.
Tutaj, tutaj.
Tu?
Dawajcie, zobaczcie tutaj. Ale nie,
Nie.
Nie, bo odkryta za bardzo.
No właśnie.
W śmietniku.
Tak.
<laughs> A zobaczymy.
Ty szklanki są? Jakiś pojemnik, ciuchy.
weź też trochę pokazuj E. O kurde, co to było? Ty weź też trochę pokazuj przód, bo tak to pokazujesz dół i...
Szklanka. No. Co idziemy?
Rzuciłem szklanką, widzowie.
Tam, no bo tam alkoholowy będzie, tam, o tak.
No, a to nie już daleko trochę?
Nie, tam przy trasie to blisko, bardzo blisko.
Nie,
W razie W to weźmiesz od mamy 1,50 i pójdziemy sobie kupić lody.
No jak?
No.
ale kurde. Ogólnie widzę, że to nic się nie stało.
No nic się nie stało. Bo kolega nam powiedział taki śmieszny żart na ucho.
No, tak. Tak.
Lubię.
Dobra, idziemy. Może będzie jakaś zapalniczka?
Szukamy też widzowie zapalniczek.
No bo...
Jeżeli spodobał wam się ten film, to również subskrybujcie kanał Małpa Kolei Małpa
No.
Polecam dać łapkę w górę,
Wariaty 500.
No właśnie.
bo jak nie, to was dojadę.
No. Wie gdzie mieszkacie. Możecie podać... Żartuję.
No widzowie, żartujemy, niczego się nie musicie bać.
No.
No właśnie, kiedy będzie 50 lajków pod tym filmem, albo nie, 20 lajków, to nagram kolejny film z bazy. Ale nie szukania, tylko rozbudowywania.
W ogóle nie wiem, gdzie my jesteśmy.
No tu przy trasie.
Albo też możemy, będziemy mogli nagrywać jakieś wyzwania.
To jest.
No właśnie.
Możecie pisać w komentarzach wyzwania nam, może będziemy robić.
No. Ty patrz, toaleta siedzi w kiblu.
A tam na wprost jest Rusiana.
Co jest?
<laughs> Toaleta.
<laughs> Ej, darmowy to.
No cześć, ja muszę do domu wpadać.
Toilet.
Darmowe wideo.
Skibidi toilet.
Ej, co jest? Ty nagraj!
Nagraj, darmowy telewizor, darmowy telewizor. No nagraj, chodź.
Ej, idzie ze mną do domu, to coś.
Nie wiem, co mu powie.
O, tu jest darmowy telewizor.
No ale...
Ej, ty, no właśnie. Można sobie oglądać.
No wcześniej był czas na szukanie.
<laughs> Ne.
Ale jak z tobą wcześniej szła bluzę miałeś, no to każdy miał.
Dobra, lecimy dalej.
No bo i tak szliśmy do Tupka. Ale kupiłem ci mural.
Dobra.
Tomek, idziesz do domu? No, cześć, panarka.
Nara.
No. <laughs> Huśtawka, pa. Ty albo tutaj gdzieś.
Widzowie, ogólnie widzowie jeden nasz koleżka już, dwóch nawet, poszło do domu, no bo już jest godzina 18:30.
U nas pewnie jak wy to będziecie oglądać, to nie wiadomo jaka będzie u was godzina, nie?
No to tak. No właśnie. Jestem Skibidi Toilet Sigma.
U nas jest na razie 18. Jesteśmy na ulicy.
Już dzisiaj raczej nie znajdziemy bazy.
Ale może jutro?
Jutro może pójdziemy po szkole, będziemy szukać bazy.
Nagrywanie. W ogóle pokażę wam dzisiaj mój plan w domu.
A kto w ogóle miał się z Klimaskiem spotkać pod stołówką?
Jesteśmy widzowie.
Niech przyjdzie tam.
Właśnie. Mam po WF-ach ogólnie. Najlepiej to WF, nie wiem.
A której masz WF?
Muszę zobaczyć na planie. Dobra, idziemy szukać bazy, bo my czas marnujemy.
Jesteśmy na ulicy Tetmajera obecnie.
O, Tetmajer, o Sigma.
Bo my mieszkamy w Częstochowie, uwaga.
Tylko nie.
No bo jesteśmy w Częstochowie, logik.
Jak możecie wiedzieć na przykład z filmów od pociągów.
Tak. Pod mostem.
O! Nagraj, nagraj! Daj mu, daj mu!
Ole BMA.
Daj mu!
Daj mu, daj mu!
Daj mu! Dał mu!
Uuu, Sigma!
Dał mu!
Idziemy. Bo tu ludzie idą i nagrywać nie mogę.
Dobra, widzowie, aktualnie jesteśmy około kilometr od naszych peronów ulubionych, czyli od naszej stacji Częstochowa Raków.
Kilometr?
No nie wiem, no, a ile?
No.
900 metrów?
Nie wiem, z 500 metrów.
Tak.
<laughs> Czy nie?
Nie, więcej, więcej.
O.
Od netto mamy 600.
Ja.
No dobra, może jesteśmy gdzieś 800, 900.
Ej, jak coś, to ja zaraz muszę iść do domu.
Kurde. Trochę słabo.
Zaraz.
5 minut już filmiku.
Czekaj.
Co?
Sprawdzę ten Instagram.
Ale ładny mural. Ty nagraj.
Patrzcie, widzowie, jaki ładny mural.
Wpisujcie, możecie zaobserwować tego pana.
No. Co to było? No, dobra, idziemy.
To jest on.
Sigma, dobra, lecimy. Na Instagramie. Już 6 minut, 6,5 minuty. Idziemy. Czemu nagrywam samą podłogę? No bo są ludzie naprzeciwka, więc trochę przypał.
I cofnij, żeby zobaczyli widzowie, że tam jest nasze ulubione miejsce, czyli Leśmiana.
Tam jest takie graffiti Cracovia.
O, tam na końcu jest nasza ulubiona ulica Leśmiana.
No.
Jedna z ulubionych.
Bo druga
Druga ulubiona jest Limanowskiego. No stadion Raków.
No.
Ja to zna pierwszy.
No tak.
Druga ulubiona, no to
Druga jest lepsza. Pierwsza jest Limanowskiego.
Kościół to jesteśmy blisko alkoholowego.
Jezuskiego. Nie. Jezuskiego.
Trzecia.
Nie no, pierwsza Rakowa.
Do Limanowskiego, no to.
No to i tutaj w tych krzakach.
Ty, Filip!
Co?
Tam widać nasz wieżowiec z osiedla.
He, jest prosiaka.
No! A że stąd go widać?
No właśnie, prosiaka.
Jak blisko się w ogóle wydaje. No.
No, nawet blisko.
Ej, dobra, idziemy już?
Ciekawe, czy prosiak już dotarł.
Nie.
No to może już dotarł do Leśmiana.
No co?
My zaraz też, widzowie, będziemy kończyć.
Co, albo tutaj?
Też będziemy kończyć zaraz, widzowie.
No właśnie, bo zaraz musimy iść do domu. Już 8. minuta. Ty tutaj. Może tutaj? To niezła. Hacinta by się...
Nie, no też no.
Nie, za mało miejsca.
Dobra, ja bym już wracał.
No, to druga część będzie za niedługo. Papatki.
Nara, widzowie, subskrybujcie Klimaska.
Mrówka mi tu weszła.
Dobra, no chyba.
Subskrybujcie.
No.
Subskrybujcie Klimaska i nara, widzowie.
No, no to pa, narka.
Jutro część dalszy szukania bazy. Oczywiście. Siemano.
No, no siemano, nara.
Nara.